Oto dziesięć najgłębszych jezior na świecie. Numer dziesięć. Jezioro Kraterowe. Crater Lake to najgłębsze jezioro w Stanach Zjednoczonych, położone w stanie Oregon, w Parku Narodowym Jeziora Kraterowego. Powstało około siedmiu tysięcy siedmiuset lat temu po potężnej erupcji wulkanu Mount Mazama. W wyniku wybuchu szczyt wulkanu zapadł się, tworząc ogromną kalderę, która z czasem wypełniła się wodą pochodzącą wyłącznie z opadów śniegu i deszczu. Jezioro nie ma żadnych dopływów ani odpływów, co sprawia, że jego wody są niezwykle czyste i przezroczyste. Charakterystyczna, intensywnie niebieska barwa to efekt tej właśnie czystości i dużej głębokości. Crater Lake jest jednym z najpiękniejszych jezior wulkanicznych na świecie i popularnym celem turystycznym. Na jego powierzchni znajduje się niewielka wyspa Wizard Island, która jest pozostałością powtórnej aktywności wulkanicznej. Głębokość jeziora kraterowego wynosi pięćset osiemdziesiąt dziewięć metrów. Numer dziewięć. Jezioro Matana. Znane również jako Danau Matano, to tektoniczne jezioro położone w prowincji Celebes Południowy w Indonezji. Jest to najgłębsze jezioro w kraju i jedno z najgłębszych na świecie. Powierzchnia jeziora wynosi sto sześćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe, a jego długość to dwadzieścia osiem kilometrów przy szerokości ośmiu kilometrów. Położone na wysokości trzystu osiemdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza, jezioro Matana charakteryzuje się unikalnym środowiskiem w głębszych warstwach wody, które nie mieszają się z warstwami powierzchniowymi z powodu stabilnych temperatur przez cały rok. Jezioro jest częścią systemu jezior Malili i stanowi ważne siedlisko dla wielu endemicznych gatunków flory i fauny. Otaczający jezioro obszar zlewni ma powierzchnię czterystu trzydziestu sześciu kilometrów kwadratowych i zawiera gleby bogate w tlenki żelaza, co wpływa na wysoką zawartość żelaza w wodach jeziora. Jezioro Matana powstało w tektonicznym rowie zapadliskowym około jednego do dwóch milionów lat temu, co czyni je jednym z najstarszych jezior na świecie. Głębokość jeziora Matana wynosi pięćset dziewięćdziesiąt metrów. Numer osiem. Jezioro Niewolnicze. To jedno z największych jezior w Kanadzie. Znajduje się w terytoriach północno-zachodnich, a jego powierzchnia wynosi około dwadzieścia siedem tysięcy dwieście kilometrów kwadratowych. Jezioro rozciąga się na długość około czterystu osiemdziesięciu kilometrów, a jego maksymalna szerokość to około sto dziewięć kilometrów.
Swoją nazwę zawdzięcza plemieniu Slavey, które od wieków zamieszkuje te tereny. Nazwa została nadana przez Europejczyków i nie ma związku z niewolnictwem. Nad jeziorem położone jest miasto Yellowknife, będące stolicą terytoriów północno-zachodnich. Jezioro odgrywa istotną rolę w ekosystemie i życiu lokalnej ludności. Zimą zamarza, umożliwiając poruszanie się po lodzie, a latem stanowi ważny szlak wodny oraz miejsce połowów i rekreacji. Głębokość jeziora Niewolniczego wynosi sześćset czternaście metrów. Numer siedem. Issyk-Kul. Słonawe jezioro bezodpływowe położone w północno-wschodnim Kirgistanie w Azji Centralnej. Jezioro znajduje się w śródgórskiej kotlinie w górach Tien Shan, w odległości stu dwudziestu sześciu kilometrów od Biszkeku, stolicy Kirgistanu. Jest to największe jezioro tego kraju. Leży na wysokości tysiąca sześciuset dziewięciu metrów nad poziomem morza. Zajmuje powierzchnię sześciu tysięcy dwustu osiemdziesięciu kilometrów kwadratowych, co czyni je drugim co do wielkości jeziorem obszarów górskich świata, po jeziorze Titicaca. Do Issyk-Kulu uchodzą liczne rzeki, w tym Tup i Dżyrgałang. Rozwinięte są tu rybołówstwo i żegluga. Główne miasta nad jeziorem to Bałykczy i Czołponata. BirdLife International od dwa tysiące szóstego roku uznaje wschodnią część jeziora za ostoję ptaków I B A ze względu na licznie zimujące na jeziorze ptactwo wodne. Na jeziorze zimują między innymi gągoły, hełmiatki zwyczajne i perkozy zauszniki. Podczas przelotów zatrzymują się tu między innymi rożeńce zwyczajne i żurawie stepowe. czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w obszarze jeziora wystąpiła ekstremalnie niska temperatura. Wyniosła minus trzydzieści stopni Celsjusza, co doprowadziło do pierwszego w historii zamarznięcia Issyk-Kulu. Głębokość jeziora Issyk-Kul wynosi siedemset dwa metry. Numer sześć. Niasa. Jezioro Niasa to jezioro tektoniczne należące do grupy Wielkich Jezior Afrykańskich, położone w południowo-wschodniej części kontynentu. Rozciąga się na długości od pięciuset pięćdziesięciu do pięciuset osiemdziesięciu kilometrów, a w najszerszym miejscu osiąga około siedemdziesięciu pięciu kilometrów szerokości. Jego całkowita powierzchnia wynosi trzydzieści tysięcy kilometrów kwadratowych. Linia brzegowa Niasy przebiega przez terytoria trzech państw: wschodniego Malawi, zachodniego Mozambiku i południowej Tanzanii. Największą rzeką wpływającą do jeziora jest Ruhuhu, a jedyny odpływ stanowi rzeka Shire.
Jezioro Niasa to najbardziej na południe położone jezioro Wielkich Rowów Afrykańskich. Otaczają je góry osiągające wysokość do trzech tysięcy metrów. Na jego wodach znajdują się liczne wyspy, z których największe to Likoma i Chizumulu. W roku dwa tysiące jedenastym rząd Mozambiku uznał jezioro za rezerwat przyrody, a w Malawi jego południowa część objęta jest ochroną jako Park Narodowy Jeziora Malawi. To miejsce szczególne, zamieszkane przez wiele gatunków ryb endemicznych, które są doskonałym przykładem ewolucyjnej specjalizacji. Głębokość jeziora Niasa wynosi siedemset sześć metrów. Numer pięć. San Martin. Znane również jako jezioro O'Higgins. Jezioro w południowej części Ameryki Południowej, na pograniczu Chile i Argentyny. Położone w Andach Patagońskich na wysokości dwustu osiemdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza. Jezioro zajmuje powierzchnię tysiąca trzynastu kilometrów kwadratowych, z czego pięćset pięćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe znajduje się w Chile, a czterysta pięćdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych w Argentynie. Ma rozwiniętą linię brzegową o długości pięciuset dwudziestu pięciu kilometrów. Do jeziora wpada rzeka Majer oraz wiele potoków. Główny odpływ wody z jeziora stanowi rzeka Pascua. W pobliżu jeziora znajdują się lodowce O'Higginsa i Chico. Na południe od niego ciągnie się południowo-patagońska czapa lodowa, aż po jeziora Wiedma i Argentino. Obszar nad jeziorem San Martin pozostawał niezamieszkany aż do początku dwudziestego wieku. Nazwa używana w Argentynie została nadana na cześć José de San Martina, a nazwa chilijska na cześć Bernardo O'Higginsa. Obaj walczyli wspólnie o niepodległość Chile i zaliczani są do tak zwanej Libertadores, czyli przywódców ruchów niepodległościowych w Ameryce Łacińskiej. Głębokość jeziora San Martin wynosi osiemset trzydzieści sześć metrów. Numer cztery. Morze Kaspijskie. Morze Kaspijskie to bezodpływowe słone jezioro reliktowe, położone w Azji i w północnej Europie. Jest to największe jezioro świata, o powierzchni wynoszącej około trzystu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Wody Morza Kaspijskiego na jego północnych krańcach są słodkie, natomiast w części środkowej i południowej zasolenie sięga do trzynastu promili. W zamkniętej zatoce Kara Bogaz-Goł zasolenie może dochodzić nawet do trzystu promili. W Morzu Kaspijskim żyją jesiotry, których ikra, ceniona na całym świecie za walory smakowe, uważana jest za jeden z najlepszych rodzajów kawioru.
Region Morza Kaspijskiego ma istotne znaczenie dla światowej gospodarki ze względu na znajdujące się na jego dnie bogate złoża ropy naftowej. To stało się przyczyną sporów o podział jego wód między pięć państw nadbrzeżnych. Do Morza Kaspijskiego uchodzą rzeki Kura, Ural i Wołga. Morze Kaspijskie, jako że jest zasilane przez rzeki, jego poziom wody wielokrotnie się zmieniał. W okresach suchych dochodziło nawet do jego wysychania, co skutkowało odkładaniem się na dnie pokładów soli, później przysypanych osadami niesionymi przez wiatr. Głębokość Morza Kaspijskiego wynosi tysiąc dwadzieścia pięć metrów. Numer trzy. Wostok. Jest to jezioro słodkowodne, największe z trzystu siedemdziesięciu dziewięciu znanych jezior podlodowcowych na Antarktydzie. Jezioro zostało odkryte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez rosyjskich i brytyjskich naukowców, którzy analizowali zdjęcia lotnicze i satelitarne wykonane techniką radarową. Pod grubą warstwą lodu znaleziono największe na Ziemi jezioro, nietknięte przez człowieka, zawierające wodę w stanie ciekłym. Ma ona ponad milion lat, podczas gdy woda w jeziorach powierzchniowych tej wielkości wymienia się co sześć lat. Średnia temperatura wody to minus trzy stopnie Celsjusza, lecz nie zamarza dzięki wysokiemu ciśnieniu i ciepłu geotermalnemu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zespół naukowców z Rosji, Francji i Stanów Zjednoczonych wykonał odwiert o długości trzech tysięcy sześciuset dwudziestu trzech metrów, zatrzymując się sto dwadzieścia metrów nad powierzchnią jeziora, by uniknąć skażenia. Próbki z dolnej części rdzenia zawierały mikroorganizmy, co sugeruje istnienie unikalnego, izolowanego od setek tysięcy lat ekosystemu. Jezioro jest oligotroficzne i przesycone tlenem. Jego stężenie jest pięćdziesiąt razy większe niż w typowym jeziorze słodkowodnym. W dwa tysiące piątym roku wykryto w nim pływy o amplitudzie od jednego do dwóch centymetrów, co zapewnia cyrkulację wody niezbędną do przetrwania mikroorganizmów. Głębokość jeziora Wostok wynosi tysiąc dwieście metrów. Numer dwa. Jezioro Tanganika. Jedno z wielkich jezior afrykańskich położone w Afryce Wschodniej, w strefie ryftu wschodnioafrykańskiego, na terytorium Zambii, Tanzanii, Burundi i Demokratycznej Republiki Konga. Jest najdłuższym słodkowodnym jeziorem świata. Ma sześćset siedemdziesiąt kilometrów długości i powierzchnię trzydziestu czterech tysięcy czterystu kilometrów kwadratowych. Otaczają je wysokie góry, a brzegi są miejscami strome i skaliste. Temperatura wody przy powierzchni wynosi od dwudziestu czterech do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Jezioro Tanganika słynie z wyjątkowej fauny. Żyją w nim krokodyle, hipopotamy oraz wiele gatunków ptaków i ryb.
Główne miasta portowe to Bujumbura, Kalemie, Mpulungu, Kigoma i Ujiji. Średnia głębokość jeziora to pięćset siedemdziesiąt metrów, a maksymalna głębokość jeziora Tanganika wynosi tysiąc czterysta trzydzieści pięć metrów. Numer jeden. Bajkał. Jezioro tektoniczne w azjatyckiej części Rosji, w Buriacji i obwodzie irkuckim. Jest najstarszym i najgłębszym jeziorem na świecie, a pod względem powierzchni drugim w Azji i siódmym na świecie. Leży w rowie tektonicznym, lustro wody znajduje się na wysokości czterystu pięćdziesięciu sześciu metrów nad poziomem morza. Rozciąga się na długości sześciuset trzydziestu sześciu kilometrów. Maksymalna szerokość wynosi siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. Otaczają je pasma górskie: Góry Bajkalskie, Przymorskie, Barguzińskie, Ułan-Burgasy i Szamar-Daban. Wokół jeziora znajduje się dwadzieścia siedem wysp, z których największą jest Olchon o powierzchni siedmiuset czterdziestu dwóch kilometrów kwadratowych. Ma trzysta trzydzieści sześć dopływów. Zasoby wodne jeziora wynoszą dwadzieścia trzy tysiące kilometrów sześciennych. Głębokość jeziora Bajkał wynosi tysiąc sześćset czterdzieści dwa metry.